Cześć, jestem Andrzej i zapraszam Cię na kolejne kawowe opowieści. Dziś robię małą przerwę w podróży po świecie kawy. Siadam na kanapie z filiżanką pysznej Brazylii, by trochę odsapnąć po ostatnich miesiącach ciężkiej, intensywnej pracy. Fodie to nie tylko ja, choć tylko mnie słyszycie. Cały nasz zespół od kwietnia tworzył w pocie czoła kurs, który sprawi, że kawowe słowa w końcu zmienią się w prawdziwy napar, zaparzony przez Ciebie we własnym domu lub pracy. Niczym w najlepszej filiżance naszego ulubionego czarnego naparu, dbaliśmy o to, by części składowe tego projektu były najwyższej jakości. Nasz trener to Mateusz Dąbek, utytułowany barista, który ma olbrzymie doświadczenie w uczeniu o kawie i jak ją parzyć. Trenował pracowników sieci kawiarni, tworzył latte arty wiedźmińskie, a teraz pomaga kawie osiągnąć finalny smak, pracując w palarni kawy. Wiele sztuczek i trików nauczył się sam i teraz pora, by tę wiedzę przekazał Tobie. Mateusz nauczy Cię tego, co wie o kawie speciality. Pomoże wykorzystać nowo nabytą wiedzę, byś samodzielnie, kupując paczkę kawy w sklepie, kawiarni lub internecie, potrafił, bazując na informacjach z etykiety, wybrać kawę o najwyższej jakości i smaku, który uwielbiasz. Jeśli jesteś początkującym odkrywcą w świecie kawy, to kurs pozwoli Ci dowiedzieć się, jakie sprzęty warto mieć na start, a jakie zdobyć w kolejnych krokach. Ba, może nawet okaże się, że w Waszej kuchni kurzą się sprzęty idealne do przyrządzenia pysznej kawy. Nasz kurs to właśnie Home and Office Barista, w którym nauczysz się sporo teorii o kawie i co wpływa na jej jakość. Jak zrobić ją w zaciszu własnego domu, jak zrobić espresso bez ekspresu do kawy, jak podczas wizyty gości przygotować domowe cappuccino ozdobione pięknym serduszkiem z mlecznej piany. Mateusz mocno kładzie nacisk na jakość ziaren, a także na ich obróbkę. I często powtarza, najważniejszym kawowym artefaktem jest młynek. I właśnie o właściwościach poszczególnych młynków dostępnych na rynku dowiesz się podczas kursu. Chcemy, byś był świadomy tego, co pijesz. Chcemy dać Ci moc tworzenia kawy jakości takiej jak w kawiarni, bo nie wiemy, czy przyszłość znów nie przyniesie zamkniętych kawiarni. Nie bądź od nikogo zależny. Rób świetną kawę sam. Otrzymasz tu receptury, sugestie dotyczące sprzętów, które bez wielkich nakładów pomogą Ci przygotować kawę różnymi metodami. Jeśli masz w pracy ekspres, Mateusz pokaże Ci, jak poprawić jakość przygotowanego w ten sposób naparu. My, tak samo jak Mateusz, uważamy, że o kawie speciality trzeba mówić, trzeba ją pić, trzeba próbować podczas zaparzania przy różnych ustawieniach i różnych parametrach. Eksperymentuj, niczym szalony naukowiec. Niech kurs Home and Office Barista będzie bazą wypadową w różnorodny świat kawy. Oferujemy Ci kurs online, który po zakupie dożywotnio będzie Twój. Możesz do niego wracać zawsze, kiedy chcesz. Upewnić się co do receptury lub czasu potrzebnego do konkretnej metody. Kurs znajdziesz na naszej stronie fodie kropka p l.
Zapraszam Cię także do obserwowania naszego profilu na Instagramie, a także do subskrybowania naszego kanału YouTube. Wszystko, co dotyczy kawy speciality, tworzymy z pasją. Przyłącz się do nas, do Fodie i poznaj ten świat razem z nami. Postaram się w świątecznym odcinku podcastu zaprosić do rozmowy Mateusza, byś mógł go lepiej poznać. To tyle o kursie, czas ruszać dalej. Tym razem, oprócz przemieszczania się po kawowej mapie, postanowiłem cofnąć się w czasie. Dziś potraktujemy nasz czarny napar niczym wehikuł czasu, gdzie przy osiągnięciu dziewięćdziesięciu czterech stopni Celsjusza nasza kawa przeniesie nas w czasie niczym DeLorean osiągający osiemdziesiąt osiem mil na godzinę. Ale gdzie i kiedy się udać? Zawsze chciałem sprawdzić, jak to się wszystko zaczęło, kiedy kawa stała się hitem i naparem pitym na całym świecie. Są oczywiście legendy, takie jak ta o pasterzu z płaskowyżu Abisynii. Jego owce cierpiały na bezsenność, która skutkowała głośnym beczeniem w środku nocy. Biedny pasterz prosił mędrców, by ci znaleźli rozwiązanie tej trudnej, beczącej sytuacji. Ci eksperci zbadali owce oraz pastwiska, gdzie te się żywiły, i odkryli, że owce skubią owoce z krzaczków rosnących na górskich zboczach. Po zmianie diety owce spały całą noc i nie budziły wioski beczeniem. Ciekawe, ile jest w tej legendzie prawdy. Natomiast palenie kawy podobno odkryto, gdy podczas pożaru ogień trawił kawowe krzewy, a ludzie z okolicy czuli rozchodzący się w powietrzu hipnotyzujący aromat. Posługując się logiką przyrody, jak coś ładnie pachnie, to pewnie jest zjadliwe. Tubylcy zaczęli hodować kawowce i zbierać cenne ziarenka kawy. Podoba mi się takie poetyckie podejście do genezy mojego ulubionego naparu. Ale chyba nie chciałbym się dowiedzieć prawdy. Niech będzie, że to owce lub żywioł ognia dały mi napój, który codziennie budzi mnie do działania i zachęca do dalszego odkrywania świata, smaków i aromatów. Więc jeśli nie na początek kawowej historii, to przenieśmy się ciut później do szesnastego wieku, do miasta portowego Mokka, położonego nad brzegiem Morza Czerwonego. Miasto to wzbogaciło się na handlu przyprawami. To właśnie one były powodem, dla którego przybywali do Mokki kupcy z wielu miast Orientu. Wraz z wprowadzeniem upraw kawowca na płaskowyżach w głębi kraju do Mokki zaczęły przybywać na grzbietach wielbłądów i mułów zielone ziarna. Miasto stało się największym na świecie portem załadunkowym kawy. Władcy arabscy wiedzieli, że ich skarbce będą pełne, póki cały świat będzie kupował kawę tylko od nich. Dlatego bardzo pilnowali, by u nich rosły kawowce, a nie gdzie indziej. Każdy wywożony z Mokki worek kawowych ziaren był skrupulatnie sprawdzany i zalewany wrzątkiem. Sparzone ziarno nie zakiełkuje na obcej ziemi i tym samym nie zagrozi arabskiej produkcji kawy. Do połowy siedemnastego wieku całkiem nieźle im ta kontrola wychodziła, gdyż Jemen i Etiopia w tamtych czasach pozostały jedynymi krajami produkującymi kawę. Na początku siedemnastego wieku europejskie kraje zakochane w arabskim winie, jak nazywano kawę, postanowiły pominąć pośredników i zapukały wprost do bram portów położonych nad Morzem Czerwonym.
To co się w końcu stało, że w obecnych czasach mamy wielu producentów kawy? Czy arabscy sułtani postanowili podzielić się z innymi sadzonkami kawy? A może wielkie armie z Europy zagrabiły siłą ten cenny surowiec? Nie, nic z tych rzeczy. Najeźdźca był jeden i był kapitanem statku, należącego do holenderskiej kompanii wschodnioindyjskiej. Wykradł kilka owoców kawowca i bez zbędnej zwłoki dostarczył je do Amsterdamu. Tam, w ogrodzie botanicznym, zaczyna się nowy, ekscytujący rozdział w historii kawy. To był rok tysiąc sześćset szesnasty. Niestety w Europie w siedemnastym wieku napar kawowy nie miał tak łatwo. Głównie za sprawą religijnych zabobonów. Ze względu na czarny kolor chrześcijanie kojarzą go z mrokiem piekieł i diabelską mocą. Tak było do czasu, aż kawy skosztował sam papież. Tak mu zasmakowała, że od razu wydał zgodę na picie. Kawa opanowała Francję i tamtejsi kupcy zacierali rączki z radości, że mają nowy sprzedażowy hit. Jednak moda na kawę trafiła na dwór francuskiego władcy Ludwika czternastego dopiero w tysiąc sześćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, a przywiózł ją turecki ambasador. Zaprosił paryską szlachtę do swego domu, gdzie w wielkim przepychu serwowano kawę. Napój ten okazał się gorzki w smaku, więc ktoś dodał cukier. I tak, dzięki dodatku cukru kawa staje się bardzo popularna wśród szlachty. Turecka tradycja picia kawy tak mocno spodobała się Francuzom z dobrych domów, że zaczynają naśladować wschodnie obyczaje, nawet stroją się w turbany i kopiują tureckie gesty podczas rozmowy. Tylko sam król Francji nie zakochał się w kawie. Dlaczego? Podobno drażniły go maniery tureckiego ambasadora, więc można powiedzieć, że nie stał się jej fanem dla zasady. Holendrzy, którzy dbali o swoje kawowe sadzonki, wyhodowali na tyle dużo drzewek kawowych, że w połowie osiemnastego wieku wywożą część sadzonek arabiki do Indii i na Cejlon. Musiało minąć czterdzieści do pięćdziesięciu lat, by kolejne drzewka dotarły na plantację w Batawii na Jawie. I tu czasoprzestrzeń się załamuje, tak jak arabski monopol na kawę. Umarł król, niech żyje król! Holandia wyprzedza arabskie kraje i zostaje numerem jeden w produkcji kawy na świecie. Holandia, w odróżnieniu od poprzedniego lidera, dzieli się swoimi skarbami. I tak w tysiąc siedemset trzynastym roku Amsterdam podarował Francji pierwsze drzewka kawowe w ramach gestu dobrej woli podczas podpisywania traktatu pokojowego. Ludwik czternasty od razu zarządza, że zostaną posadzone w królewskim ogrodzie. Dwa lata później kilkadziesiąt kolejnych sadzonek trafia z Jemenu do Francji w podzięce za pomoc. W tysiąc siedemset piętnastym roku na tronie Francji zasiada Ludwik piętnasty, który jest wielkim entuzjastą czarnego naparu. Pięć lat po tym, jak objął władzę, powierza dwie sadzonki kawowe kawalerowi de Clieu. Ten, mimo ataku piratów, sztormu, utraty wody pitnej i utknięciu na mieliźnie, dociera niestety tylko z jednym drzewkiem na Martynikę. Po osiemnastu miesiącach drzewko rodzi kilogram owoców. Zostają rozdane tubylcom, trafiają na Guadalupe i San Domingo i tak zaczyna się uprawa kawy na Karaibach. W ciągu zaledwie jednego wieku cała strefa podzwrotnikowa na obu półkulach zmienia się w plantację kawy. Powstaje kawowy pas.
Ziarna kawy rozsiewają się po Antylach, a Anglicy sadzą je na Jamajce. Kolejne kawowe drzewka uprawiane są na Haiti, Kubie i w Ameryce Środkowej. Uff, wyczerpująca jest ta podróż w czasie i przestrzeni. Pozwólcie więc, że dopiję kawę i wrócę z kawowych plantacji w przeszłości na moją kanapę w Gdyni. Pomyśl, ile musiała przejść historycznie kawa, by finalnie zagościć w naszych filiżankach. To nie jest zwykły napój. Stoją za nim chciwość, bogactwo, kradzieże, dyplomacja i wyzysk, ale także ciężka praca. Jest to wielki skarb, który pobudza umysł i roztacza aromat tajemnicy za każdym razem, gdy go parzysz. Na dzisiaj to już koniec opowieści, ale daj znać, czy interesuje Cię kolejna historia o przeszłości kawy. Przypominam Ci także o kursie Home and Office Barista, który kupisz na stronie w w w kropka fodie kropka p l. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć! Gdzie przy osiągnięciu dziewięćdziesięciu czterech stopni, cztery, dziewięćdziesięciu czterech.